Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, dostałem takie pytanie, jak wytrwać w zawierzeniu? Jak dalej żyć, kontynuować to, nasz, to nasze wzrastanie? Tutaj w Medjugorje często się mówi o pięciu kamieniach, które daje Matka Boża, tak jak Dawidowi, jak Dawid wziął pięć kamieni, którymi pokonał Goliata. Tak i tutaj się mówi, że Maryja daje nam pięć kamieni do walki z szatanem, ze złym duchem. Ja tak patrząc na to, co się w świecie dzieje, troszeczkę to zmieniłem i teraz Matka Boża daje nam takie lekarstwa na to, co się w świecie dzieje, na tę pandemię. Pandemię nie tylko koronawirusa, ale pandemię strachu, grzechu, odejścia od Pana Boga i wytrwania w zdrowiu, żebyśmy żyli życiem Bożym. I teraz chcę Wam właśnie opowiedzieć o tych ziółkach i lekarstwach Matki Bożej. Otóż Matka Boża, kiedy przychodzi do nas, do swoich dzieci, to ona troszczy się o nasze zdrowie, nasze życie i tak jak dobra mama daje nam to, co najlepsze. I teraz powiem Wam o takich pięciu prezentach, lekarstwach, ziółkach od Matki Bożej. Pierwszym z nich jest modlitwa. Chociaż Maryja najważniejsze, co ma nam do przekazania, to to, żebyśmy się nawrócili. Dzieci, nawróćcie się. To jednak najczęstszym słowem, które pada z ust Matki Bożej, jest módlcie się, módlcie się, módlcie się. I modlitwa. Modlitwa to są takie ziółka Matki Bożej, witaminy, które powinniśmy stosować bez ograniczeń. Bo modlitwa to jest taka naturalna odporność, którą człowiek ma, kiedy się dobrze odżywia, kiedy ma komplet witamin i w modlitwie skupia się wszystko.
Człowiek, który zaczyna się modlić, zaczyna dobrze funkcjonować. Jest też chroniony przed tym, co może go osłabić. I to wzmacnia organizm. Jest taką naturalną też barierą przeciwko złemu duchowi, bo w każdym Ojcze Nasz mówimy: zbaw nas od złego. To nie chodzi o zło w sensie moralnym, tylko o zło osobowe, od złego, czyli od szatana. W rosyjskim języku jest to zbaw nas od łukawowo, zbaw nas od kłamcy, czyli zbaw nas od szatana. Modlitwa to jest naturalna obrona. Dalej musimy coś jeść. I Maryja y, zawsze kieruje nas na Eucharystię, prowadzi nas do Jezusa Eucharystycznego, bo to jest nasz pokarm. I to jest coś, co powinniśmy ciągle, czym się powinniśmy sycić. I ten pokarm jest najlepszy, najbardziej pożywny dla naszej duszy, bo to jest to prawdziwe ciało i krew Pana Jezusa. I ten chleb, to ten napój, ten, to ciało i krew Pana Jezusa powinniśmy jeść jak najczęściej. Co najmniej raz w tygodniu, a najlepiej każdego dnia. Ten, kto karmi się Eucharystią, ten będzie mocny, ten będzie miał w sobie siłę życia, bo Jezus będzie żył w nim. Kto nie przyjmuje Eucharystii, ten jest słaby, ten jest głodny, ten nie będzie miał duchowej siły. Dalej, nie zawsze możemy przyjmować Eucharystię, tak czasami pokarm nie przyjmujemy, bo mamy w sobie jakiegoś wirusa, wszystko nas wyrzuca. I wtedy trzeba przyjąć antybiotyk. I tym antybiotykiem, który Maryja nam daje, to jest spowiedź. W przypadku zakażenia naszego organizmu grzechem przyjmujemy antybiotyk, to jest spowiedź. Spowiedź, która oczyszcza nas z grzechów, abyśmy my na nowo odzyskali równowagę, abyśmy na nowo żyli. Także Maryja daje nam spowiedź jako ratunek. Prowadzi nas do spowiedzi. I tę spowiedź trzeba odbywać przynajmniej raz w miesiącu. Nawet jeżeli nie ma ciężkich grzechów, to profilaktycznie wyspowiadać się. A jeżeli są grzechy, to trzeba ją stosować nawet i codziennie. Jeżeli są ciężkie, żebyś nie przyjmował nigdy Komunii Świętej w grzechu ciężkim. Dalej. Kolejną rzeczą, którą Matka Boża daje, to jest Pismo Święte. Pismo Święte jest jak suplement diety. Można go stosować bez ograniczeń. Im się więcej go czyta, tym lepiej. Pismo Święte prowadzi nas do, napełnia nasz umysł, tak jak Jest jak żywe słowo, które wyjaśnia nam, prowadzi nas. I czytajmy Pismo Święte. Maria mówi, dzieci, weźcie Pismo Święte do ręki. Czytajcie, bo kto nie zna Pisma Świętego, ten nie zna Chrystusa, ten nie zna Boga, nie zna Jego miłości, Jego dobroci. Czytajcie Pismo Święte. Dalej Matka Boża mówi nam też o poście. To jest tak jak dieta. Jest wiele takich kuracji, które polegają na tym, że się zwyczajnie nie je. Oczyszcza się organizm. Dzięki temu ten organizm oczyszcza się też ze złogów, z toksyn. Jest to ciężka kura, taka kuracja, ta dieta, ale ona jest bardzo pożyteczna dla ciała. Wiecie, czym jest post? To jest takie ćwiczenie woli, ćwiczenie ducha. Jeżeli ja potrafię sobie dwa razy w tygodniu odmówić mięska, masełka, pomidorka, jeżeli zdecyduję się pościć, to ja będę miał silną wolę. I tak jak byłem w stanie powstrzymać się przed czymś dobrym, to też będę miał siłę powstrzymać się przed czymś, co jest złe, czyli przed grzechem. Będę miał siłę do walki z, z pokusami, które przecież ciągle na nas przychodzą i przychodzą z zewnątrz i we, z wewnątrz. Trzeba mieć siłę ducha. I właśnie ta dieta, ten post daje nam siłę ducha. I tę dietę Matka Boża prosi, żebyśmy stosowali dwa razy w tygodniu. Chleb i woda. Nie wszyscy mogą pościć, bo niektórzy ciężko pracują, niektórzy mają bardzo jakby odpowiedzialną pracę intelektualną, ale ten post trzeba uzgodnić z kierownikiem duchowym. Nie wszyscy mogą pościć, bo są chorzy i, i to jest po prostu, byłoby szkodliwe dla ich zdrowia. Wtedy post trzeba zastąpić czymś innym. I o tym was już tam wcześniej wspominałem. Nawet takim zwyczajnym niezakładaniem nogi na nogę. Nikt o tym nie będzie wiedział, a ty będziesz miał stały post. No jeszcze nie powiedziałem, jak się ziółka stosuje. Ziółka, czyli różaniec, właśnie ten kompleks, kompleks, taki różaniec to są takie paciorki i te paciorki to jest taki kompleks witamin, stosujemy też bez ograniczeń. Im więcej, tym lepiej. Ci, którzy stosują dwie paczki dziennie, cztery paczki dziennie albo trzy paczki dziennie, czyli odmawiają nowennę pompejańską, to mogą zaświadczyć, jak wiele się zmienia w życiu, jeżeli człowiek zaczyna odmawiać różaniec.
Także dzisiaj od Matki Bożej ziółka i lekarstwa. Modlitwa, Eucharystia, spowiedź, Pismo Święte i post. Jeżeli chcesz iść tą drogą, to jest droga bardzo, bardzo pewna. I na tę drogę z serca Was błogosławię. Za poniedzieli przekształcimy się w grupę katechetyczną, gdzie będziecie otrzymywać ci, którzy się zawierzali, katechezy o Eucharystii. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. Ja wyjeżdżam teraz do Polski i pomódlcie się też o, o to, aby spełniła się wola Boża w moim życiu, bo nie wiem, co będę dalej robił, ale wierzę w Waszą modlitwę i chcę Was pobłogosławić. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.